Suwałki. Arktyka dla ubogich. Miejsce, gdzie lato to plotka, a wiosna trwa pół godziny między śniegiem a gradem. To jedyne miasto, gdzie lód w napojach to nie dodatek. To stan skupienia wszystkiego przez 11 miesięcy w roku. Pingwiny serio rozważają migrację tu, ale jeszcze czekają na dotacje z UE. Architektura Suwałk to połączenie sowieckiego brutalizmu, pocztówki z Biedronki i smutku. Centrum niby jest, ale wygląda, jakby ktoś próbował zbudować SimCity w trybie depresja i błoto. Nowoczesność oczywiście, przecież wciąż masz możliwość płacić kartą. Czasem. No i te cudowne deptaki, na których główną atrakcją są kałuże i ludzie, którzy patrzą na ciebie jak na nową formę życia. Ludzie w Suwałkach są twardzi, bo muszą. Życie tu przypomina survival horror. Rano zmagasz się z wiatrem, potem z PKS-em, a wieczorem z pytaniem, czy przeżyję kolejny sezon grzewczy. Gościnność lokalna polega na tym, że jeśli nie zamarzniesz w ciągu pierwszej doby, to już jesteś swój. I jak ktoś zaprasza na ognisko, idź. Nie dla kiełbasy, dla ciepła. Rozrywka? Jasne. Możesz iść do lasu, zgubić się i znaleźć sens życia. Albo pójść nad jezioro i doświadczyć wszystkich czterech pór roku w pół godziny. Jest jeszcze opcja trzecia. Usiąść na ławce i patrzeć w dal z innymi, którzy też próbują sobie przypomnieć, dlaczego tu zostali. Festyny, koncerty, eventy jak są, to o nich nie wiesz. Jak ich nie ma, to wiesz, że nie przegapiłeś niczego ważnego. Podsumowując, Suwałki to nie miasto. To test psychiczny. Jeśli tu przeżyjesz, możesz mieszkać wszędzie. Suwałki uczą pokory, cierpliwości i jak się grzać herbatą z samym patrzeniem na nią. Idealne miejsce, jeśli chcesz zniknąć, zamieszkać w iglu i rozmawiać z wilkami. Ale hej, przynajmniej nie ma korków, bo nikt nigdzie nie jedzie.